Witam. Szybkie podsumowanie testu z krwi. Druga część. Przyszło bardzo fajnie zapakowane w kartonowym pudełeczku, folia bąbelkowa, tutaj jeszcze był, jest ulotka, jakie oni jeszcze mają testy, jest paragon, tak. Także super. W porównaniu do tego pierwszego, gdzie tylko w kopercie im przyszło. Ja tu wzięłam jeszcze dwa, bo kupiłam cztery. I właśnie teraz chciałam Wam powiedzieć, co uważam na ten temat i proponuję Wam, jeśli chcecie kupić, to po prostu kupcie od razu dwa testy minimum, dlatego że jeden możecie źle wykonać lub coś może się po prostu nie udać. Więc tak, jeśli chodzi tutaj o ten nakłuwacz, fajnie, ponieważ była ta zatyczka, tak, więc wiem, że nikt raczej przede mną tego, znaczy na sto procent wiem, że nikt przede mną tego nie używał, ponieważ on naciska się tylko raz i tylko raz cokolwiek nakłuwa. I ja miałam taki problem, że po prostu ześliznęło mi się z palca i zamiast z boku palca na, y, wkułam się w opuszek, gdzie po prostu no, ciężko mi było krew y, w, y, wycisnąć. Y, I nie wiem, czy to z tego względu właśnie, że to bardzo długo trwało. Y, mam też zastrzeżenia co do, do tej pipety, ponieważ kiedy już udało mi się nabrać tyle krwi tam do tej kreski i próbowałam tutaj wkropić, to nacisnąłem raz i nic. Drugi raz nic. Trzeci raz zassało mi do środka, dlatego w środku jest brudne. I później próbowałam jeszcze raz, bo byłam przestraszona, no, no, po prostu zaskoczona i poleciała mi krew gdzieś tutaj na bok. Nie pamiętam, bo ja to teraz trochę zmyłam. I później tym próbowałam tutaj dać do tego dołka, nie wiedziałam, czy jest odpowiednia ilość krwi i tak dalej. Więc tutaj mówię, może Wam się po prostu nie udać za pierwszym razem. I zaraz po tak około trzech minutach to w ogóle u góry zaczęło nachodzić taką jakby krwią czy czymś i od razu zaczęła się pojawiać, widzicie, tutaj taka jest kreska. I później y, ta kreska tam troszeczkę była jeszcze u góry widoczna, ale tam było jeszcze białe pole, a później coraz bardziej zaczęło nachodzić krwią i na koniec po prostu wyszło coś takiego, tak? Yy, teraz jeśli chodzi o... I po prostu ja myślałam, że jestem w ciąży, tak? Gdyż wyszła ta kreska. Zrobiłam drugi test, który niestety wyszedł negatywnie i po kilku godzinach, właśnie nie wiem czy widzicie, właśnie pojawiła się ta druga kreska, o której mówiłam. <clears throat> I teraz czy mi się uda, bo jeszcze chciałam wam pokazać, że jest tutaj taki fajny bajer. Czekaj.
Że można ten test po prostu otworzyć i dokładniej się przyjrzeć. Tu oczywiście wyszła druga kreska, ale mówię, nie w tym czasie, co powinna, więc po prostu nie byłam w ciąży, a w tym dniu też jechałam do lekarza, ale to Wam później opowiem. Także co myślę na temat tych testów? Nie wiem. Po prostu wszystko powiedziałam tak, jak ja uważam. No, ulotka jest przejrzysta, wszystko jasno napisane i tak dalej. Więc jeśli chcecie sobie kupić taki test, żeby zobaczyć, spróbować, to być może no, zachęcam. No ale ja mówię, mam takie uwagi, że kupcie co najmniej dwa, jak nie więcej, gdyż może właśnie wam się zrobić coś takiego jak mi. I mówię, już się ucieszyłam, że tutaj może ciąża, ale to chyba zaszło krwią i dlatego. I teraz to już w ogóle co za godzina za godziną i po prostu coraz bardziej to krwią zachodziło. A tutaj jest bardziej ten prawidłowy test, który idealnie im po prostu wszystko weszło, pipeta zadziałała i tak dalej. I właśnie mam też zastrzeżenie, że wychodzi ta druga kreska, bo wcześniej też mi wyszła druga kreska. No szkoda, że tutaj w tym się nie udało. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia później, do usłyszenia.